Na początku filmu widzimy mężczyznę siedzącego przy stole. Naprzeciw niego, wiercąc się i machając nogami na krześle, kręci się mała dziewczynka. William pyta dziewczynkę, czy wie, dlaczego znajduje się w tym miejscu. Veronica odpowiada, że jej rodzice stracili życie, ale ona nie jest smutna, bo przecież to spotyka wszystkich. Zadowolony z odpowiedzi, William wyjmuje z walizki kartkę z wydrukowanym labiryntem. Veronica błyskawicznie rozwiązuje łamigłówkę. Następnie William prosi ją, by zamknęła oczy i przypomniała sobie swój dom. Veronica wspomina najdrobniejsze szczegóły wystroju i liczbę kroków z jednego pokoju do drugiego. William mówi, że świetnie poradziła sobie z zadaniem. Mężczyzna proponuje Weronice, by poszła z nim uczyć się ważnych i pożytecznych rzeczy, do których nie każdy jest zdolny. William napomyka, że rozprawił się z jej rodziną, lecz dziewczynka i tak zgadza się pójść, kiedy słyszy, że dostanie lody. Mija dwanaście lat. Veronica kontynuuje swoje dziwne szkolenie u mężczyzny. William powtarza, że w ich fachu najważniejsze jest nie zostawiać śladów butów. Dlatego Veronica ma biegać po lesie boso aż do nocy, żeby przywyknąć do zimna. Nie rozumie, czemu nie mogą po prostu eliminować celów przy pomocy broni. William na przykładzie pokazuje jej, że to wcale nie zawsze działa. Potem pociąga łyk z piersiówki i wysyła Weronikę na przebieżkę. Tymczasem czwórka chłopaków siedzi z Jennifer w małej przydrożnej knajpce. Jeden z nich, Jameson, postanawia zagadać do nowej kelnerki, Gwen. Shane wyjaśnia, że jego kumpel ma słabość do blondynek. Zapada wieczór. William dalej trenuje dziewczynę i mówi, że wygrywa zawsze ten, kto ma silniejszego ducha. Pozostałe parametry uważa za mniej istotne. Veronica ostro ćwiczy, bo jej przyszli przeciwnicy są więksi, silniejsi i mogą być uzbrojeni. W barze dziewczyna podrywa mężczyznę i po cichu go poddusza. William chwali uczennicę, ale radzi, by cisnęła jeszcze mocniej. W tym samym czasie Jameson zaprasza Gwen na przejażdżkę z nim i ekipą. W lesie chłopaki urządzają na dziewczynę prawdziwe polowanie. Gwen próbuje uciec, jednak mimo wszystko traci życie. Nocą Veronica kładzie się do łóżka obok swojego nauczyciela. William przyznaje, że uczennica jest atrakcyjna, ale uważa, że nie mogą tego robić. Później mężczyzna postanawia poddać Weronikę poważnej próbie. Przypinając dziewczynę do leżanki, William wstrzykuje jej specjalny preparat. Ostrzega, że Veronica zmierzy się ze swoimi najsilniejszymi lękami. W koszmarach staje naprzeciw znacznie potężniejszych przeciwników. Veronica oblewa też ważne zadanie, za co nauczyciel ją karze. W rzeczywistości William sprowadza dziewczynę do przytomności. Veronica pyta, czy mężczyzna ukarze ją w razie porażki. William prosi, by nie zmuszała go do odpowiedzi na to pytanie. Uważa, że po takiej konfrontacji ze strachem Veronica jest gotowa na zadanie finałowe. Wieczorem William podwozi uczennicę do knajpy, w której siedzi ekipa Jamesona. Mówi, że mają na sumieniu około dziesięciu dziewczyn. Gdy chłopaki odjeżdżają, Veronica wchodzi do środka, żeby rozeznać teren. Nawiązuje rozmowę z Jennifer, dziewczyną Shane'a. Veronice udaje się rozgadać rozmówczynię przy milkshake'u. Jennifer przyznaje, że bardzo nie lubi towarzystwa swojego chłopaka. Uważa też, że dla Shane'a koledzy są ważniejsi niż ona.
Jennifer często myśli, żeby z nim zerwać. Veronica zamyślona mówi, że to ona sama blokuje się przed podjęciem tej decyzji. Potem żegna się z Jennifer i wraca do samochodu Williama. Rozmawia z mężczyzną i mówi, że podoba jej się pomysł wyeliminowania kumpli Jamesona. William uznaje, że przed akcją dziewczyna potrzebuje jeszcze odrobiny przygotowania. Poza tym Veronica będzie działać solo, co też wiąże się z ryzykiem. Kilka dni później dziewczyna w białej sukience idzie do dinera. To od razu zwraca uwagę wchodzącego Jamesona. Chłopak bezczelnie dosiada się do Weroniki i zaczyna z nią flirtować. Wypiwszy jej koktajl, Jameson zaprasza ją na randkę na godzinę dwudziestą w sobotę. Prosi Weronikę, by przyszła w białej sukience, z umytymi włosami i mocno podkreślonymi ustami. Jameson obiecuje, że razem udadzą się do innego świata. Ona rozpracowuje przeciwnika i zgadza się na spotkanie. Wreszcie nadchodzi sobota. Veronica spełnia wszystkie jego wymagania. Tymczasem sam Jameson podjeżdża po Shane'a. Zakłada garnitur i żegna się z Jennifer, mówiąc, że będą robić to, co zwykle. Drugi z przyjaciół Jamesona, Nelson, też szykuje się do polowania, ale najpierw je kolację z matką. Kobieta rozważa, że mężowi, który ją zostawił, wyraźnie brakuje jej pysznej kuchni. Uzbrojony w kij baseballowy Nelson wkrótce wsiada do auta Jamesona. Trójka podjeżdża po ostatniego kumpla. Danny, wkładając strój, podryguje w swoim domu z toporem w dłoni. Wkrótce wychodzi i zajmuje miejsce w samochodzie. Danny bardzo cieszy się na perspektywę nowych łowów. Jameson nie opowiada o nowej dziewczynie i mówi, że sami zobaczą, jaka jest dobra. Mimo próśb chłopaka, Veronica czeka na niego w dinerze w czerwonej sukience. Stojąc na zewnątrz, Danny wesoło podśpiewuje jakąś piosenkę. Gdy tylko widzi Weronikę, od razu sypie komplementami i sadza ją w aucie. Jameson prosi Daniego, by nie przesadzał z uprzejmościami, żeby jej nie spłoszyć. Samochód z chłopakami i Weroniką rusza ciemną szosą. Nelson wyciąga kij i strąca nim znaki na słupach. Danny proponuje dziewczynie, by spróbowała zrobić to samo. Ona specjalnie uderza za lekko, żeby uśpić czujność bandytów. W międzyczasie chłopaki dwuznacznie żartują, wspominając swoje stare ofiary. Jameson znowu mówi, że z dziewczyną jadą do innego świata. W końcu auto wjeżdża w gęstą ciemną knieję. Jameson kłamie, że przyjechali na leśną imprezę jako pierwsi. Potem chowa się z resztą w zaroślach i przywołuje Weronikę. Nagle wyskakuje zza krzaków i prowadzi ją na dziwną polanę z kanapą. Gdy Weronika siada, chłopaki zaczynają łapczywie ją lustrować. Danny proponuje, żeby zagrali w grę. Weronika się zgadza, ale wcześniej proponuje wszystkim po łyku. Wlewają w siebie płyn z piersiówki, nie wiedząc, że jest w nim substancja wywołująca najsilniejsze lęki.
Potem Jameson proponuje prawdę czy wyzwanie. Veronica pyta go, co najstraszniejszego zrobił w życiu. Po wymienieniu spojrzeń z kumplami, Jameson opowiada, jak w wieku dziesięciu lat polował z ojcem na królika. Tylko zranił zwierzę i nie potrafił dobić go, kiedy spojrzał mu w oczy. Jameson uważa, że powinien był dobić królika, by nie cierpiał. Nelson losuje wyzwanie i mówi, że ma coś zlikwidować. Chłopak żywcem zjada robaka pełzającego po ziemi. Jamesona dziwi, że to wcale jej nie przestraszyło. Dodaje, że właśnie tacy ludzie w obliczu śmierci zaczynają krzyczeć i modlić się do Boga. Danny podchodzi do dziewczyny i prosi, żeby go uderzyła, bo prawdziwa przyjemność zawsze przychodzi przez ból. Potem Weronice trafia się zadanie, by pozwoliła się związać. Ze skrępowanymi za plecami rękami prosi Jamesona, żeby opowiedział jej o Gwen. Chłopak kłamie, że nie zna takiej dziewczyny, po czym pokazuje Weronice jej następne zadanie – śmierć. Jamesona bawią jej przestraszone krzyki. Mówi, że Weronika dostaje pięć minut fory. Potem wraz z kumplami będzie jej szukał i jeśli znajdzie, od razu zabije. Radzi Weronice nie hałasować i biec jak najszybciej, żeby polowanie było ciekawsze. Po minucie Danny nie wytrzymuje i z rykiem rzuca się za dziewczyną w las. Wkrótce pozostali też się rozdzielają, by ją odnaleźć. Tymczasem Weronika biegnie ile sił i zdejmuje pasek krępujący jej dłonie. Przypomina sobie radę nauczyciela. Trzeba być silniejszym duchem. Przestaje płakać i związuje włosy, żeby nie wpadały w oczy. Zrzuca też szpilki i dalej kryje się w lesie. Tymczasem Danny zaczyna odczuwać działanie substancji dosypanej do piersiówki. Widzi przed sobą czarno-białe niedźwiedzie, które przerażają go na śmierć. Próbuje z nimi walczyć, nie pojmując, że tak naprawdę stoi przed nim Weronika. Dziewczyna szybko go obezwładnia, używając jego własnej siekiery. Nelson i Shane zauważają, że Weroniki już długo nie widać. Nelson postanawia ruszyć jej tropem. Wkrótce i jego dopadają omamy. Nelsona otacza korowód mężczyzn w czarnych maskach. Chłopak woła mamę i próbuje opanować narastający strach. Przez wizję nie zauważa, że dziewczyna podchodzi od tyłu. Weronika go rozbraja i powala na ziemię. Tuż przed śmiercią Nelson widzi, jak matka całuje go w usta. Jameson tymczasem znajduje to, co zostało z Daniego. Wcale się tym nie przejmuje, wraca na polanę i widzi Jennifer, która przyjechała szukać swojego chłopaka. Jameson zaczyna z nią flirtować i ich igraszki zauważa Shane. Między chłopakami wybucha ostra kłótnia. Jameson opowiada Jennifer, czym zajmują się w lesie, a potem zamierza ją zlikwidować. Shane staje w obronie dziewczyny i atakuje kumpla. Podchodzi do Jennifer i mówi, że zawsze będzie ją kochał. Po chwili Shane zaczyna ją dusić. Na jej miejscu okazuje się Weronika, bo to wszystko są tylko jego halucynacje. Wkrótce obezwładnia Shane'a i leczy sobie nos w pobliżu niewielkiego stawu. Jameson znajduje na polanie Nelsona.
Wychodzi nad staw i widzi wyczerpaną Weronikę. Jameson nie atakuje, pozwalając jej chwilę odpocząć. Chwali się, że w tym lesie ma już na koncie dwadzieścia jeden dziewczyn. Jest przekonany, że wcale nie muszą walczyć. Mogą się pobrać, jeździć po kraju i zabijać wszystkich, którzy im nie pasują. Weronika nie zgadza się i zaczyna bójkę. Po chwili udaje jej się powalić Jamesona i odciąć go od zmysłów. Potem wlewa mu do ust alkohol z substancją. Przygotowuje dla niego ostateczną pułapkę. Chłopak odzyskuje przytomność z pętlą na szyi i rozumie, że stoi tylko na małym pniaku. Próbuje się dogadać z Weroniką, ale ona pozostaje niewzruszona. Nagle zaczynają go dopadać wizje. Z lasu wychodzą wszystkie dziewczyny, które skrzywdził. Gwen doskakuje do Jamesona, przez co traci równowagę i ginie. Do Weroniki podchodzi jej nauczyciel. William zawozi uczennicę do dinera, gdzie w milczeniu jedzą niesmaczne naleśniki. W tym momencie film się kończy. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Dajcie lajka temu filmowi. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych wideo.